Witajcie, witajcie na kanale Family Hiking. Dzisiaj kolejna wyprawa przed nami. Jesteśmy w miejscowości Wierbka. I co tutaj robimy? Badamy pozostałości ruiny wspaniałego, jednego z najpiękniejszych dziewiętnastowiecznych pałaców na Śląsku, pałacu ro- rodziny Moes. Rodzina Moesów to była rodzina niemieckich przedsiębiorców, którzy przybyli tutaj w połowie dziewiętnastego wieku. Christian August Moes kupił Wierbki, miejscowość Wierbka w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku i rozwijał tutaj przemysł. E, niedaleko funkcjonowała papiernia, zresztą pozostałości ten zakład jest do dzisiaj. Oprócz tego mieli jeszcze gorzelnię oraz młyn parowy. No i generalnie bardzo się przyczyniali do rozwoju tego, tego regionu. W tej papierni ponoć też drukowali e, oprócz papieru, e, papier właśnie na ruble rosyjskie, gdyż był to zabór e, rosyjski tutaj. Tam chyba było ze trzydzieści rodzajów tego papieru. Najbardziej taki e, lepszy jakościowo to był papier klasy Royal. E, zasłużeni dla tego regionu, chociaż spotkałem się z taką informacją, że blokowali rozwój kolei żelaznej, bo bali się, że e, odejdą im robotnicy, tania siła robocza. Chociaż do końca nie może nie być to prawda, bo plany car miał tutaj, żeby zrobić kolej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, a Christian August Moes już wtedy nie żył, a jego synowie byli małoletni, byli, no, nie odgrywali takiej roli. Natomiast skupmy się na pałacu, bo po to tutaj przyjechaliśmy. On jest piękny. Ten pałac wybudował Aleksander Moes i ukończono tą budowę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Był to taki pałac w typie neogotyckim, eklektycznym. No piękna, piękna rezydencja. Niestety pałac spłonął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w styczniu, gdyż tutaj po wojnie, gdy Moesowie utracili te tereny, zostali wywłaszczeni, po prostu znajdował się ośrodek pomocy narkomanom, ośrodek Monaru.
I no najpewniej jakieś albo zwarcie elekt- <laughs> instalacji elektrycznej, albo celowe zapruszenie ognia, albo po prostu palili ognisko, nie wiemy. Natomiast pałac spłonął, nie udało się go uratować, był to styczeń, ogromny mróz, ponoć za, zamarzała woda w wężach strażackich, stąd też tutaj zastępy straży pożarnej nie były w stanie go, go ugasić. Tutaj, gdzie jestem, to jest dawne wejście do e, pałacu. Natomiast zaraz sobie tam zejdziemy na dół i zrobimy eksplorację. Tutaj nie schodzę, bo no, trzeba by skakać na, na jakieś butelki szkła. Byłoby to trochę niebezpieczne. E, I tak jak mówię, rodzina Moesów na tym terenie była, e, ten pałac był w ich posiadaniu do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, do końca wojny, kiedy to władze komunistyczne po prostu ich stąd wywłaszczyły. Ale nie traćmy czasu, wchodźmy do środka eksplorować. Także chodźmy do pałacu. Tutaj, zresztą zobaczymy sobie to później z zewnątrz, to jest jakiś patio czy loggia, taka, taki element wystający. Tutaj najpewniej wejście do piwnic. To nie są pozostałości tego pożaru, to jest coś, coś nowego. A tutaj właśnie to główne wejście, gdzie stałem i nim się wchodziło. My teraz tak naprawdę jesteśmy gdzieś na poziomie niskiego parteru albo, albo piwnic, bo to wszystko się tutaj zapadło. To jeszcze pozostałości jakiegoś krycia dachu. Jesteśmy teraz w głównej części. Jest trochę zdjęć z epoki, ja je tutaj gdzieś wrzucę na górę. I no, pałac był ogromny, robił wrażenie. Tutaj jak się wchodziło, to właśnie po lewej stronie, po tej stronie miała być sala lustrzana, a na wprost miał być wielki marmur, z czarnego marmuru kominek. Dobra. Hej! Ale tu jest fajna rzecz. Zresztą byliśmy tutaj już dwa lata temu, więc wracamy w to miejsce. Z tego co pamiętam, tu się dało wejść, tylko trzeba się niestety przeciskać. No, jesteśmy w drugim skrzydle tego pałacu.
A tutaj jest baszta taka. Zobaczymy ją sobie z zewnątrz i to najpewniej była jeszcze dodatkowa klatka schodowa. A tutaj trzeba uważać, bo <laughs> widziałem filmik, że facet tutaj wpadł po prostu do środka, to się obsunęła ta ziemia. O, jest eksplorator. Ale ta wieża robi, robi robotę. Ja sobie zaraz to obejdę wszystko dookoła i, i zobaczymy sobie z zewnątrz, bo fasada jest naprawdę piękna. Jak dzieci, wam się podoba eksploracja na dziko ruin, jakie lubimy? Halo, halo. Ola. Dobra, wyjdźmy sobie jakoś bardziej cywilizowanie tędy. Oh, udało się. <laughs> Zaraz pójdziemy. Słyszycie dzieci? Tutaj pan mówi, że jest tyrolka.
Zjechali, także dzieci spokojnie sobie jadą.
Właśnie ja tak myślałam, że tak mi się wydawało, że ktoś jedzie na tyrolce, że ktoś jedzie na tyrolce, a później patrzę, że
Tylko musieliśmy podwiązać trochę, bo żeby
Tu jest tyrolka, zaraz sobie tam pójdziemy pozjeżdżać. Ale obejdźmy jeszcze pałac dookoła.
Kolejne miejsce na szlaku naszych podróży z historią nie zawiodło. Okolica to nie tylko park i pałac. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku papiernia założona przez Chrystiana Augusta Moesa w Wierbce stała się na tyle duża i znacząca, że plasowała się na trzecim miejscu w Królestwie Polskim, dając zatrudnienie trzystu pracownikom. Posiadała dwie turbiny i dwie maszyny parowe. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku syn Chrystiana, Aleksander, będący spadkobiercą majątku, rozbudował fabrykę i kolonię robotniczą oraz postawił kilka budynków urzędniczych. Kolejne prace przy powiększaniu zakładów w Wierbce podjął w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa i po kryzysie z tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku zakład w krótkim czasie był znów w czołówce. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w pałacu odbyło się huczne wesele Aleksandra Moesa z hrabianką Janiną Miączyńską. Tam też na świat przyszło ich sześcioro dzieci. Częstym gościem Aleksandra i Janiny był w tych dobrych dla pałacu czasach Henryk Sienkiewicz.
Tutaj zresztą jest taki ogród dość duży, ja więcej o tym powiem za chwilę, bo to też była część tego krajobrazu, tutaj tego, tego założenia pałacowego. Natomiast zobaczymy sobie na pałac z drugiej strony. To nasz drugi pałac, jaki oglądamy niedawno. Eee, wrzucę tutaj linka do góry. Byliśmy w dużo starszym, ale najpiękniejszym barokowym pałacu w Polsce, pałacu rodziny, rodziny Tarłów. Także chcecie zobaczyć więcej pałaców? O kurde, wiewiórka. <laughs> Mieszkańcy lokalni. Także jak chcecie zobaczyć więcej fajnych pałaców, to tam też robimy eksplorację. E, też piękne ruiny. Dużo z drona żeśmy zrobili, także, także polecam. A tutaj więcej tego pałacu. I to jest właśnie ta baszta zewnętrzna, czyli ta klatka schodowa. Tam od wewnątrz to patrzyłem. I taką właśnie eksplorację lubię najbardziej, bo jest dziko zarośnięte ruiny. Nawet w dobrym stanie, ale no trzeba uważać, bo żeby jakaś cegłówka nie spadła, także nie chodziłem przy ścianach. Ale naprawdę ten pałac robi wrażenie. A tutaj, gdzie jestem, to był wielki taras, taki półokrągły, z którego można było właśnie te okoliczne tereny, tereny podziwiać. A tak jak mówię, ta papiernia, te dawne zakłady są, są tam poniżej, w tej miejscowości Wierbka. To robi najlepsze wrażenie, takie zdobienia gotyckie, neogotyckie.
W ogóle jak tu byliśmy dwa lata temu pierwszy raz, to przychodził taki mieszkaniec i tu pogadaliśmy. On właśnie jak był dzieckiem, to mówi, że był w środku w tym pałacu, jeszcze jak ten pałac stał. Chyba jeszcze zanim to zaczęło być tym ośrodkiem dla narkomanów, ośrodkiem Monaru. Wspominał, że jakiś hotel robotniczy czy coś i po prostu mówił, że no piękno tam powalało, tak? Jakieś zdobienia, obrazy, lustra, kominki, meble, posadzki, no gdzieś jakieś tutaj odzyskano z tego części, natomiast no to już, to już nie jest to, co kiedyś. No dobra, ale pałac to nie wszystko, bo mówiłem o tym całym założeniu ogrodowym. Lecimy w kolejne miejsce.
Aha, chcesz stąd.
Ale zanim ruszymy dalej, <laughs> to to jest jakiś plac zabaw taki na dziko. <laughs> Także no jest fan, bo nie tylko ruiny, nie tylko lasy dzikie i zamki, ale tu w ogóle jest jakaś tyrolka.
Super.
<laughs> Jakieś huśtawki.
No, teraz musisz zejść. No, zejdź.
Także ktoś sobie tutaj zrobił po prostu plac zabaw taki na dziko. Także jest fajnie.
Tak wysoko.
Dobra, Ola, jedź, teraz ty.
A czy będziemy potem jeszcze mogli, jeszcze mogły Mama, jesteś to!
Ale Renia mówi, że ja jestem za ciężki na to, że to chyba dla dzieci bardziej. Ja nie wiem, czy to nie z tych domów tutaj okolicznych, bo mówię, tu się kończy ten park, zaraz powiemy o tym więcej, a po prostu zaczyna się, zaczynają się domy.
Ja idę na koniec się trzymać, gdzie łapać?
No dobra, Ola, jedziesz.
I zaraz zejść z drogi.
To nie było nic takiego.
<laughs> Także jak widać, nawet w takich miejscach można znaleźć coś dla dzieci, tak?
Ja cię trafiłam w ucho?
Nawet w ruinach są place zabaw. Ale okej, chodźmy sobie dalej, bo tutaj jest fajna górka, o której chcę więcej powiedzieć. No ale te okolice to nie tylko pałac, który przed chwilą widzieliśmy. Jesteśmy w dawnym parku, który był takim parkiem, ogrodem w stylu angielskim i otaczał całą posiadłość. On według niektórych źródeł mógł mieć czterdzieści hektarów. Ja się spotkałem też z tym, że miał dziesięć hektarów. No raczej bym się skłaniał do tego, że więcej niż mniej. Natomiast obecnie zachowało się tylko trzy hektary. Natomiast to był ogród w stylu takim staroangielskim. I tutaj Moesowie na początku dwudziestego wieku sprowadzili Mieczysława Hoffmana, który właśnie miał ten teren przywrócić do dawnego piękna, nadać mu odpowiedni blask i żeby to się fajnie komponowało z tą rezydencją. Co tutaj było? Było tutaj dużo zabudowań, jakieś powozownie, stajnie, korty tenisowe, dwie lodownie. Lodownie to były takie no, lodówki, takie chłodnie, gdzie po prostu w zimie gromadzono lód, obsypywano go trocinami, a w lecie po prostu używano do tego, aby e, przechowywać żywność, aby ta żywność się nie, e, nie psuła. Także ogromny, ogromny park, jakieś stawy tutaj istniały. No bajka, pięknie. Natomiast <laughs> jesteśmy na takiej górce, ja to pokażę.
Dobra, ale patyka ze sobą nie. Nie, jest zakaz noszenia patyków.
I ta górka nazywana jest przez miejscową ludność wulkanem, ze względu na swój charakterystyczny taki kształt takiej kopy oraz tego, że tutaj gdzie jesteśmy jest po prostu takie wgłębienie, które przypomina krater. Ale to było nic innego jak e, po prostu zbiornik e, wodny. I tutaj w ogóle, jak widzimy, e, zachowały się jakieś pozostałości zabudowań, jakichś budynków.
Będziesz nagrywać zawsze spokojnie.
Tutaj są wokół rozrzucone cegły i kamienie. W ogóle hodowano tutaj różnego rodzaju, znaczy uprawiano różnego rodzaju drzewa dość egzotyczne. Część z nich się tutaj zachowało i to jest pomnik przyrody, natomiast takich bardziej egzotycznych było to, było to drzewo korkowe. Także no, został kawałek lasu, całkiem fajny teren. O proszę, dzieci już, dzieci już uciekły. No to by się,
Dzieci ledwo przeżyły.
to by się nadawało chyba w zimie na jakiś, e, no, nie wiem, zjazd na sankach. Także tyle z naszej eksploracji tego pięknego miejsca, Pałacu Moesów, Pałacu w Wierbkach. Lecimy dalej w jedno jeszcze fajne miejsce, bardziej związane z historią e, średniowieczną. A my na razie się żegnamy i mówimy cześć, pa!
Cześć!